Według psychologii istnieje osiem zachowań, które pozwolą Ci kontrolować swoje emocje w kulminacyjnym momencie. W świecie pełnym stresujących sytuacji łatwo można się wplątać w chaos, jednak świadome zarządzanie emocjami pozwoli Ci odzyskać kontrolę nad swoim życiem i dokonywać pozytywnych zmian na przyszłość. W tym filmie dowiesz się, jak utrzymać kontrolę nad swoimi emocjami i co robić w trudnych sytuacjach. Numer jeden. Rozpoznaj swoje emocjonalne wyzwalacze. Rozpoznanie swoich emocjonalnych wyzwalaczy stanowi pierwszy krok w kontrolowaniu swoich uczuć. Emocjonalne wyzwalacze to czynniki wywołujące uczucie złości lub frustracji. Mogą to być różne elementy, od konkretnych osób, wspomnień i miejsc, a nawet określone słowa czy zapachy. Każdy z nas ma swoje unikalne wyzwalacze, więc konieczne jest zastanowienie się nad nimi i refleksja nad swoimi uczuciami. Zdobycie świadomości swoich emocjonalnych wyzwalaczy pozwoli efektywniej nimi zarządzać, zamiast reagować agresywnie. Numer dwa. Przyjmij kilka głębokich oddechów. Kiedy zauważysz, że stajesz się zbyt zdenerwowany, poświęć chwilę na głębokie oddychanie i uspokojenie siebie, aby uniknąć reakcji, której później będziesz żałować. Oddychanie jest jednym z najskuteczniejszych sposobów szybkiego uspokojenia się w chwilach złości, frustracji czy stresu. Szczególnie pomocne może być, gdy odczuwasz ogromny stres. Wzięcie trzech, czterech głębokich oddechów pozwoli ci szybko się uspokoić. To wpływa korzystnie na układ nerwowy, redukując stres, co z kolei ułatwia zrelaksowanie się i lepszą kontrolę nad emocjami. Numer trzy. Nie regulujesz silnych emocji. Możesz sądzić, że tłumienie silnych uczuć sprawi, że znikną, lecz to nieprawda. W kontekście kontrolowania emocji kluczowe jest ich regulowanie, a nie tłamszenie. Regulowanie emocji oznacza świadomość silnych uczuć i umiejętność radzenia sobie z nimi w zdrowy sposób. To istotny krok w życiu. Może to obejmować rozmowę na ich temat lub zapisywanie ich oraz refleksja nad nimi. Tłamszenie emocji polega na unikaniu lub ignorowaniu tego, co się czuje, udając, że nie ma się uczuć wobec czegoś, co w rzeczywistości ma znaczenie. Taka postawa może prowadzić do kumulacji negatywnych uczuć i późniejszej agresji. Numer cztery. Używaj komunikatów ja zamiast komunikatów ty. W momencie, gdy zostajesz sprowokowany, emocje mogą burzyć się wewnątrz ciebie. Niemniej jednak ważne jest, abyś był świadomy, że wybór słów może albo poprawić sytuację, albo ją pogorszyć. Kiedy ktoś mówi lub robi coś, co cię irytuje, łatwo jest używać stwierdzeń w stylu zawsze to robisz lub nigdy nie słuchasz. Jednak korzystanie z takich sformułowań zazwyczaj prowadzi do wywołania złości i obrony ze strony drugiej osoby.
Zamiast tego, aby obwiniać kogoś za swoje emocje, weź odpowiedzialność i wyraź, jak się czujesz. Na przykład, zamiast powiedzieć „zawsze się spóźniasz”, powiedz „czuję się zaniepokojony, gdy się spóźniasz, bo martwię się o twoje bezpieczeństwo”. To skupia się na twoich uczuciach, zamiast oceniać zachowanie drugiej osoby. Numer pięć. Niepodnoszenie głosu. Podnoszenie głosu to oznaka utraty kontroli. Kiedy doświadczasz złości, naturalnym odruchem jest chęć wyrażenia swoich uczuć i myśli jak najgłośniej. Jednakże taka reakcja nie przyniesie niczego dobrego, lecz jedynie eskalację emocji. Natomiast twoje słowa będą miały większą moc, gdy będziesz używał spokojnego i stanowczego tonu. Nawet jeśli masz odmienne zdanie, spokojny ton może sprawić, że osoba, z którą się nie zgadzasz, będzie bardziej skłonna do zrozumienia, jeśli twoje argumenty są oparte na faktach i logice. Utrzymywanie spokoju pomaga obu stronom poczuć się szanowanymi i poprawia komunikację, co ułatwia rozwiązywanie konfliktów. Numer sześć. Nie przypisuj złych intencji. Formułowanie założeń na temat zachowań lub intencji innych osób bez pewności co do nich może prowadzić do wybuchowych sytuacji. Przesądzanie jest niebezpieczne, ponieważ opiera się na niepełnych informacjach. Jeśli zakładasz coś i na tej podstawie wyciągasz pochopne wnioski, druga osoba może poczuć się zaatakowana i zareagować nadmiernie. Dlatego następnym razem, gdy ktoś powie lub zrobi coś, z czym się nie zgadzasz lub nie rozumiesz, nie przypisuj jej z góry złych intencji. Zamiast tego zadawaj pytania, aby lepiej zrozumieć, co ma na myśli, zanim wyrobisz sobie opinię na temat zachowania drugiej osoby. To pozwoli wam lepiej się dotrzeć, dzięki czemu oboje będziecie mogli pełniej zrozumieć swoje stanowiska i konstruktywnie iść do przodu. Numer siedem. Wykazuj empatię. Gdy czujesz, że emocje zaczynają nad tobą panować, może cię ponieść, co sprawia, że trudno jest zachować racjonalność wobec otaczającej sytuacji. Szczególnie prawdziwe jest to w przypadku trudnych sytuacji związanych z innymi ludźmi. Jeśli jednak chcesz utrzymywać kontrolę nad swoimi emocjami w trudnych momentach, umiejętność współczucia jest niezwykle ważna. Wymaga to od ciebie wyobrażenia sobie, że jesteś w czyjejś sytuacji i spojrzenia na sytuację z ich perspektywy. Choć może to być czasem trudne, musisz pamiętać, że każdy ma swoje problemy i wyzwania. Mogą mieć zły dzień lub borykać się z pewnym problemem. Przeżywają trudności, ale nie są jedynymi, którzy mają swoje trudności w życiu osobistym. Pamiętaj, że choć nie zawsze musisz zgadzać się z zachowaniem lub opiniami innych, wykazując im współczucie, będziesz w stanie lepiej zareagować. Numer osiem. Weź chwilę przerwy.
Jeśli próbowałeś wszystkiego i wciąż masz trudności z kontrolą emocji, weź chwilę przerwy. To skuteczna strategia zapobiegania nadmiernym reakcjom i rozwiązywania konfliktów. Daje ci to szansę na uspokojenie się, zastanowienie się nad tym, co chcesz powiedzieć lub jak to wyrazić, a następnie powrót z jasnym umysłem. Szczególnie pomocne może to być, jeśli inna osoba sprawia, że czujesz się zraniony lub zaczynasz się bronić. Kilka minut samemu pozwala rozładować napięcie przed powrotem i skonstruowaniem konstruktywnej rozmowy. Gdy zrobisz to odwrotnie, twoje zdania będą wypowiadane przez emocje, które przejmują nad tobą kontrolę. Taki przebieg zdarzeń powoduje, że twoje następne godziny, czasami dni, są przesiąknięte negatywnymi emocjami i złym samopoczuciem. Nie pozwala ci to normalnie funkcjonować i rozwijać się w prawidłowym tempie. Zrobienie chwili przerwy jest jedną z najskuteczniejszych metod opanowania swoich emocji. Jeśli opanujesz i wprowadzisz do swojego życia wszystkie sposoby przedstawione w tym filmie, pomogą ci one znacznie poprawić twoje samopoczucie i świadomość umysłu. Szczególnie w sytuacjach, w których emocje górują nad tobą. To wytrąca cię z równowagi, sprawia, że wypadasz z rytmu życia i skupiasz się na zupełnie innych rzeczach niż powinieneś. Świadome kontrolowanie emocji to pierwszy krok do poprawy życia. Wielu z nas traci dużo naszego cennego czasu przez emocje, które nad nami panują, więc dziś zacznij to zmieniać. Pamiętaj, że gdy nie reagujesz, pozostawiasz miejsce na odpowiedź. Zawsze masz kontrolę nad swoimi emocjami i tym, jak wpływają one na twoje działania. Oznacza to, że jeśli ktoś próbuje cię zirytować, nie musisz reagować emocjonalnie. Jestem bardzo ciekawy, czy sposoby przedstawione w filmie były ci znane wcześniej, daj znać w komentarzach. Jeśli ten film okazał się dla ciebie pomocny, daj mu kciuka w górę i podziel się nim ze znajomymi. Niech Feniks będzie z tobą.